Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Transformers Legacy Shattered Glass Voyager Class Blaster. Większość repaintów od Shattered Glass charakteryzowało się bardzo ładną i ciekawą kolorystyką, dlatego cieszę się, że nowy blaster zrywa z tą niepotrzebną tradycją. Na tą figurkę czekałem od bardzo, bardzo dawna. Głównie tylko po to, żeby zobaczyć reakcję fanów, którzy ją kupili, na żółknący plastik. Blaster, tu info dla mniej wtajemniczonych, to był taki czerwony Soundwave. Nasz ulubiony zbieracz kurzu po raz kolejny powrócił, tym razem jako przedstawiciel Imperium Zła. Nie, nie, nie mam na myśli Disneya, ale coś równie złego. Z akcesoriów do niego dostaniemy Rewinda, też z gównolitu, tyle że tym razem czerwonego. Transformuje się on w deskę do krojenia, którą Blaster lubi wkładać sobie pod niebieską koszulkę. Popęka on równie szybko jak ekrany naszych smartfonów. Tryb radia jest tak udany, że godzinami mógłbym na niego patrzeć i rozmyślać, gdzie mu baterię wsadzić. Na szczęście wbudowane w obudowie dziury na przestrzał ułatwiają zamontowanie nam uchwytów do wieszania na choinkę. Jak rozumiem, zaślepki w tylnej części obudowy w tej cenie to my raczej nie możemy liczyć. Tryb robota kolorystycznie wygląda jak dosztukowywany zestaw klocków Lego. Niebieska koszulka na klacie to jedyny fajny element. Piękny kwiatuszek na jeziorze Szamba. Wraz z trybem robota powrócą klasyczne feature'y, takie jak odstający paluszek do dłubania w kolegach, czy pusty plastik na rękach i nogach. Poza tym to stary dobry blaster, który wcale nie jest złą figurką. Komiksowe cieniowanie każdy kolor zrobi ładnym, żółknący plastik już niekoniecznie. Do zgubienia będzie giwera, jak u poprzednika. Do nabycia na Action Figuren dwadzieścia cztery D E na chwilę obecną, w której montuję ten film. Czas start i udanego polowania. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie mi lajka, jakiś komentarz. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek. Będzie YouTube Was wtedy powiadamiał, kiedy wrzucę jakieś nowe ścieki na kolejne figurki.